Na pewno też przed meczem wiedzieliśmy, że ten mecz się będzie rozgrywał w detalach, bo trzeba powiedzieć sobie jasno, nie, nie mówimy o tym buńczucznie, ale czuliśmy wewnętrznie i tak się przygotowaliśmy, że ten mecz będzie po prostu wyrównany. I to, to rzeczywiście w wielu aspektach tak się na boisku działo. No niestety w sytuacji przy jeden jeden zwłaszcza mieliśmy też swoje sytuacje, bo tam sytuacja jak Mateusza Mrawca, który praktycznie bramkarz wybił mu z linii bramkowej e, piłkę, później Tomek Kryzy miał też taką fajną sytuację przy jeden, także zwłaszcza ten centralny moment drugiej połowy to był moment, gdzie się mecz rozstrzygnął. No niestety nie na naszą korzyść, bo bramka Gomeza też po świetnej akcji z Moslemem po dobitce i później ta ostatnia akcja Moslema, trochę zabrakło dobrego odcięcia linii, bo to wiedzieliśmy, że trzeba tą linię odcinać i jakby, bo to jego silna strona. Reasumując, na pewno możemy być dumni z podjętej walki, ale nie ma co, no, jest niedosyt, bo czuliśmy przed meczem i czujemy teraz już po meczu, że że byliśmy blisko tego, żeby, żeby w tym meczu powalczyć o punkty i o zwycięstwo. Ale cóż, po dniu przerwy, ostatnim mecz przed nami, zrobimy wszystko, żeby ten mecz wygrać, bo każdy mecz jest bardzo ważny. A później zobaczymy, co się stanie na koniec ostatniego dnia w turnieju.
Na pewno poziom jest bardzo wysoki, e, aczkolwiek zagraliśmy moim zdaniem równy, z równy z równym. Wiadomo, tutaj błędy nasze, które popełniliśmy, zostały skarcone. Na tym poziomie trzeba popełnić jak najmniej błędów, a najlepiej w ogóle. E, Wyszliśmy w ten mecz moim zdaniem bardzo dobrze, w wysokim pressingu, tak jak były założenia. Został nam ostatni mecz, damy z siebie wszystko, będziemy chcieli go wygrać, wiadomo. Oczywiście tutaj było bardzo dużo kibiców i bardzo dobrze kibicowali. I wiadomo, po meczu też okazali szacunek dla nas i szacunek też dla tych kibiców.